Piątek, siódma trzydzieści rano, jedziemy dalej.
Piątek,
Raczej stoimy, a nie jedziemy.
trzydzieści rano, jedziemy dalej.
Próbuję przedostać się przez Nashville w Tennessee, ale z rana w każdym większym mieście jak zwykle, kurcze, korki.
Raczej stoimy, a nie jedziemy. Próbuję przedostać się przez Nashville w Tennessee, ale z rana w każdym większym mieście jak zwykle.
Takie, że, że masakra, jeszcze połowa ludzi jeździ jak chce. Tak jakby nigdy w życiu nie słyszała o czymś takim jak kierunkowskaz.
Takie, że masakra, jeszcze połowa ludzi jeździ jak chce. Tak jakby nigdy w życiu nie słyszałem o czymś takim jak kierunkowskaz.
Myślałem, że o tej porze już będę daleko za Nashville, no ale nie, nie wyszło.
Myślałem, że o tej porze już będę daleko za Nashville, no ale nie, nie wyszło.
Jechałem wczoraj w nocy. Byłem cholernie zmęczony.
Jechałem wczoraj w nocy.
Noc wcześniej nie mogłem zasnąć, przewracałem się z boku na bok i spałem tylko parę godzin.
Cholernie zmęczony. Wcześniej nie mogłem zasnąć, przewracałem się z boku na bok i spałem tylko parę godzin.
Później przytrzymali mnie troszkę na załadunku, no i o dwunastej w nocy zatrzymałem się przed Nashville.
Później przytrzymali mnie troszkę na załadunku, no i dwunastej w nocy zatrzymałem się przed Nashville.
Miałem, miałem dwie godziny ekstra czasu, tak więc niedużo. Zatrzymałem się, żeby troszkę odpocząć, nogi wyprostować, przemyć twarz, no i wziąć lekko drzemkę. No ale z tej drzemki wyszło się dłuższe spanie niż na to liczyłem i tak więc obudziłem się w pół do siódmej. Wyjechałem, no i teraz stoję w tym korku, no niestety. A wczoraj dostałem parę już komentarzy na YouTubie, na... jest troszkę subskrybentów. Tak więc spoko, cieszę się, że coś tam się podoba to, co kręcę. A dostałem komentarz od Tigera, który jest kierowcą w Kanadzie, w Montrealu i, i też kręci swoje filmy. I wczoraj jak się położyłem, zacząłem je oglądać, oglądałem chyba połowę tego, co ma na YouTubie i, <laughs> i muszę przyznać, że, że padałem ze śmiechu. Ha, bardzo, bardzo fajny sposób prowadzi to wszystko. Jak on to mówi, z przymrużeniem oka, spontanicznie i, i, i super mu to wychodzi. Troszkę dużo przeklinania, nie każdemu może się to podobać, ale, ale myślę, że takie, takie jest głównie założenie tego, co on robi, żeby to nie było zbytnio na poważnie traktowane, tak więc super mu to wychodzi moim zdaniem. Jak wiadomo, jest kilka innych osób, które kierowców, którzy mają swoje blogi, stronki na Facebooku, czy, czy kanały na YouTubie. I, i myślę, że to jest spoko, że, że coraz więcej się tych osób pojawia i mam nadzieję, że będzie się pojawiało, bo wiadomo, każda, każda nowa osoba może to przedstawić w inny sposób, ze swojego punktu widzenia, wnieść coś nowego. Od każdej z tej osób można się czegoś nauczyć.
No i, no i dzięki temu każdy zainteresowany pracą kierowcy może znaleźć coś dla siebie, nie? Wiadomo, ja, ja nie, nie, nie uważam się, że za żadnego specjalistę, ani jako kierowca, ani od wi- wideoblogów, bo jest to dla mnie coś nowego. A w sumie pierwszą osobą, na którą trafiłem, który, która prowadzi coś takiego, był Rafał, także z Kanady. I wciągnęły mnie jego filmy, myślę, że, że naprawdę w świetny sposób wszystko prezentuje, czasami troszkę na wesoło, czasami edukacyjnie, wie, więc fajnie. No i postanowiłem, że sam też to zrobię, nie? Żeby z jednej strony, żeby pokazać to, co robię, to, co widzę, a, a z drugiej, żeby po prostu mieć jakieś zajęcie, gdy jestem w trasie, troszkę zabić czas i nudę. Niektóre dni potrafią się, się dłużyć, wiadomo, jak się jedzie już po raz tam pięćdziesiąty czy któryś, to tym samą, tą samą autostradą, w tą samą stronę, no to może to być monotonne. Ja jestem dosyć świeżym kierowcą. W sumie w-, kierowcą jestem już dziewięć dziesięć lat, ale z tego ponad sześć lat jeździłem małym dostawczym samochodem po mieście w Chicago dla, dla małego sklepu, a dopiero od trzech lat jeżdżę trokami, dużymi ciężarówkami. A no i co, tak więc jestem jeszcze świeży. Na pewno, na pewno zdarza mi się jeszcze popełniać błędy. Dużo się nauczyłem. I pewnie ci, którzy jeżdżą po dwadzieścia trzydzieści lat czy więcej, mogą, mogą czasami niektóre moje sytuacje uznać za zabawne albo za, za, za coś głupiego, no ale wiadomo. Każdy, każdy się uczy na błędach. Z czasem każdy nabiera doświadczenia, tak więc myślę, że jest to zrozumiałe. No i, i co? Myślę, że, że każdy z tych kierowców, który, który kręci swoje filmy, postuje coś na Facebooku, zamieszcza zdjęcie, jest to, jest to, jest to dobra rzecz dla, dla tej branży. Wiadomo, ludzie, którzy nie jeżdżą, a chcieliby i chcieliby się więcej dowiedzieć, to, to jest to super dla nich sprawa. Jest Maciek, czyli Tkaczykowski, Tkaczyk, Który też, też, też pisałem z nim na Facebooku. Miałem mu odpisać, ale naprawdę nie miałem jeszcze czasu. Wiem, że, że kręcił filmy przez jakiś czas, nie wiem, czy dalej to robi, czy nie. Tam oglądałem jakiś filmik, miał jakąś tam sprawę, aferę z jakąś firmą, do której dostarczał towar w Polsce i, i, i coś tam była jakaś afera z tego, nie wiem dokładnie, o co chodziło, nie jestem w temacie, ale Maćka też pozdrawiam. Jest Adam, kierowca czterdziestotonowca w Europie, który też od niedawna działa i, i myślę, że fajnie mu to idzie, ma dobry materiał i, i życzę mu powodzenia. A jest Polish Adam, no ale nie wiem, nie wiem praktycznie nic na jego temat, bo po prostu jeszcze nie doszedłem do jego, do jego filmów i jeszcze nie, nie, nie oglądałem nic. Jest Iwona, która wiadomo, a z wielką pompą weszła w świat wideoblogów i postowania. Troszkę za sprawą Rafała. Myślę, że też jest super, że, że potrafi pokazać, że to nie jest tylko zawód dla facetów, ale obecnie i, i, i dziewczyny też mogą to robić, że zwłaszcza tutaj w Stanach jest bardzo, bardzo dużo kobiet jeżdżących ciężarówkami. W większości są to starsze kobiety, bardziej wyglądające <laughs> jak, jak kości, a, a nie jak, jak dziewczyny. Na pewno nie jak Iwona, ale, ale ten, ale jest ich bardzo dużo. No ja, ja postaram się w miarę możliwości kręcić różne materiały, na, na ile mi czas pozwoli. A nie miałem czasu odpowiedzieć jeszcze na, na komentarze na YouTubie, bo po prostu wczoraj cały dzień byłem w trasie, na, nawet ani razu nie włączyłem komputera. Tak więc jak tylko będę miał tę okazję, to to zrobię prawdopodobnie po powrocie do domu. Dzisiaj już w końcu tam będę. No i tak, będę, będę niestety przez to, przez to jazdę nocną i, i zmęczenie spóźniony. Miałem być tam mniej więcej po dziesiątej, a, a, a wychodzi, że będę koło drugiej, no ale czasem tak bywa. Jeszcze teraz troszkę korek mnie przytrzymał przed Nashville, no na szczęście już minąłem, w drugą stronę wszyscy stoją, ja już jadę, tak więc może, może uda mi się troszkę nadrobić. No i na teraz to tyle. Zobaczymy, jak pójdzie dalszy dzień. Na razie.